Cześć, tu Daniel Wołochowicz.
I Gosia.
Z tego nietypowego miejsca chcę Was zaprosić na kolejne warsztaty małżeńskie, gdzie będziemy mówić o tym, jak być lepszym mężem, który bardziej dba o potrzeby żony,
Jak być lepszą żoną?
która jest kochanką dla swojego męża, a przy okazji będziemy rozpalać naszą wiarę.
Zapraszamy Was niezależnie od tego, czy uważacie, że Wasze małżeństwo jest bardzo zgodne i udane, czy też konflikty zdarzają się Wam zbyt często i chcielibyście się lepiej zrozumieć.
Zapraszamy Was, niezależnie od tego, czy jesteście mniej lub bardziej wierzący, a nawet jeśli jesteście niewierzący, to Boże wartości mogą Wam pomóc rozpalić wzajemną miłość.
Mężu, zrób swojej żonie wyjątkowy prezent. Zabierz ją na warsztaty, by okazać jej swoją miłość.
Żono, pokaż swojemu mężowi, że chcesz lepiej okazywać mu miłość i zachęć go do przyjazdu.
Zapraszamy małżeństwa zarówno z małym, jak i dużym stażem.
Ale szczególnie chcielibyśmy zachęcić te pary, które ze względu na dzieci i obowiązki nie mają na co dzień wystarczająco czasu, by zadbać o wzajemną relację.
Bo warto zainwestować w małżeństwo.
Warto zainwestować w małżeństwo.